Decyzją Ministerstwa Zdrowia rodzice wcześniaków zostali włączeni do grupy 0 w programie szczepień. Stało się to za sprawą apelu Fundacji Koalicja dla Wcześniaka. Pierwsze szczepienia rodziców odbyły się w szpitalu specjalistycznym nr 2 w Bytomiu.
Jako że w naszym szpitalu trwają nadal jeszcze szczepienia właśnie grupy 0 <clears throat> i mamy na terenie naszego szpitala oddział między innymi z oddziałem intensywnej terapii noworodka, także była możliwość zaszczepienia rodziców bezpośrednio u nas w szpitalu. Personel oddziału noworodków informował rodziców, że jest taka możliwość zaszczepienia się. Natomiast rodzice zainteresowani szczepieniem musieli tylko wypełnić taki druk zaświadczenia i na tej zasadzie była możliwość zaszczepienia się, wyznaczenia terminu.
By rodzice wcześniaków mogli zostać zaszczepieni, musi zostać spełnionych kilka warunków.
Na ten moment mamy tylko jedną mamę wcześniaka, która została odroczona ze względów zdrowotnych. Natomiast ogólnie zaszczepionych osób w naszym szpitalu było ponad 900. Wśród rodziców wcześniaków jest to nowość, więc dodam jeszcze, że muszą być spełnione odpowiednie warunki. Muszą być to wcześniaki urodzone przed 37 tygodniem ciąży i których planowana hospitalizacja wynosi co najmniej 4 tygodnie.
Dzięki przeprowadzonej akcji rodzice będą mogli bez obaw odwiedzać swoje dzieci w szpitalach.